Cześć, witajcie. Jakieś dwa trzy lata temu na tym kanale pojawił się film o kamerce samochodowej firmy Nextbase. A dziś wracam do tej tematyki z kamerką tego samego producenta, ale nieco bardziej kompaktową. Nextbase Piqo. Co ta kamerka potrafi i czy warto ją mieć w samochodzie? Posłuchajcie. Na temat tego, czy warto mieć w ogóle jakiś wideorejestrator w samochodzie, nie zapraszam w ogóle do dyskusji. Po prostu trzeba go mieć na wypadek jakiegoś nieprzewidzianego zdarzenia, niepotrzebnych dyskusji przy kolizji, ale i również niepotrzebnych dyskusji z policjantami. Taka kamerka może Wam naprawdę uchronić tyłek. A czy warto wybrać akurat tę? Ta jest fajna, bo po pierwsze, producent zadbał o bardzo sensowny zestaw. W komplecie mamy wszystko, co potrzebne do zamontowania tej kamery. Zasilacz z wystarczająco długim przewodem, element mocujący do szyby i całą gamę dodatków, które ułatwią nam montaż. Jak ten montaż wygląda? Kamerka, jak widzicie, jest demontowalna. Możemy ją zdjąć w każdej chwili jednym ruchem ręki, chociażby w krajach, gdzie nie wolno takich kamerek używać, albo jeżeli parkujemy w jakiejś podejrzanej okolicy i nie chcemy, żeby nam ktoś wybił szybę i dmuchnął kamerkę. Element mocujący przyklejamy do szyby, tak żeby kamerka nam nie zawadzała, ale jednocześnie była pod ręką, abyśmy w razie konieczności mogli dosięgnąć przycisku aktywującego ochronę zapisu. W moim przypadku poprowadziłem przewód pod podsufitką, poszyciem słupka, uszczelką drzwi, za schowkiem, aż do gniazdka na desce rozdzielczej. Przewód jest wystarczającej długości, żeby zrobić to nawet w całkiem sporym samochodzie. Co ważne, producent dołącza do zestawu przyrządzik, który ułatwia nam upychanie kabla pod elementami tapicerki samochodu. Jak już wspomniałem, uchwyt jest przyklejany. W zestawie mamy nawet ściereczki do oczyszczenia szyby przed przyklejeniem go, a przylepiec produkuje firma trzy M, uznany producent i naprawdę to się trzyma solidnie. Sama kamerka, jak widzicie, jest nieduża, zatem nie ogranicza naszego pola widzenia, a jedyne, na co mógłbym ponarzekać, to to, że obudowa jest błyszcząca. Po pierwsze brudzi się, widać na niej ślady paluchów, a po drugie, no może troszeczkę się błyszczeć, kiedy jedziemy i kiedy jakieś światła z tyłu na nią padną. Jak widzicie, kamerka nie ma wyświetlacza, zatem do jej obsługi, do korzystania z niej w pełni potrzebny jest smartfon. Kamerka łączy się ze smartfonem poprzez Wi-Fi, a całą konfigurację załatwimy naprawdę dosyć sprawnie i szybko. W instrukcji znajdziecie kod Q R do pobrania aplikacji, a dalej aplikacja prowadzi Was już za rączkę. Kamerka oczywiście zapisuje na karcie microSD, obsługiwane są karty do dwustu pięćdziesięciu sześciu giga. Zatem w razie gdyby coś, gdyby nawet kamerka się uszkodziła przy wypadku, kartę można z niej wyjąć i odzyskać zapis. Kamerka ta występuje w dwóch wariantach, zapisującym w rozdzielczości jeden K i dwa K. Ja mam ten mocniejszy model i chyba warto dopłacić do wyższej rozdzielczości obrazu. Dołączona do kamerki ładowarka jest praktyczna. Ma odłączany przewód, a do tego dysponuje również dodatkowym gniazdkiem U S B C, zatem nie musicie się martwić, że zajęliście sobie jedyne gniazdko w samochodzie, jeżeli wasze auto ma tylko jedno. Poza tym, że kamerka rejestruje filmy podczas jazdy, ma również tryb parkingowy, ale niestety on wymaga Dodatkowego zasilania stałego, czyli albo musimy podpiąć osobne zasilanie korzystając z zestawu oferowanego przez producenta, albo po prostu mieć samochód, który stale podaje prąd na gniazdko ładowarki. Takie auta się zdarzają, chociaż przyznam, że niebywale rzadko. Całe sterowanie odbywa się z poziomu wspomnianej wcześniej aplikacji. Ona ma interfejs po polsku, natomiast czasem niestety wymaga odrobiny cierpliwości, bowiem bywa, że telefon z kamerą nie chce się połączyć za pierwszym razem. Mnie to troszeczkę dokuczało, podobnie zresztą jak samo zgrywanie filmów z kamery do telefonu, które zajmuje jednak sporo czasu. Tutaj trzeba się niestety uzbroić w cierpliwość, albo zrobić to prościej, wyjąć kartę i zabrać do domu i sobie zgrać filmy na komputer. Ta powolna transmisja wynika zapewne z tego, że zastosowana tu jest niezbyt już nowoczesna łączność Wi-Fi w paśmie dwa i cztery. Tu akurat mogłoby być trochę lepiej, gdyby był obsługiwany protokół Wi-Fi o większej przepustowości. Na pewno zgrywanie filmów i cała obsługa kamery byłaby szybsza, wygodniejsza i łatwiejsza. Z dodatków kamerka ma tryb stróża. To się przyda w momencie, kiedy pożyczamy komuś samochód i kamerka może wtedy zapisywać zabezpieczone nagrania w razie przekroczenia prędkości czy wystąpienia jakiegoś zdarzenia i od razu powiadamiać o tym właściciela. Oczywiście pod warunkiem, że do kamerki jest podłączony jakiś smartfon. Podobnie działa tryb świadka, wtedy od razu nagranie wysyłane jest do właściciela pojazdu. Naturalnie znów, jeżeli do kamerki podłączony jest jakiś smartfon. W przypadku kamery samochodowej jednak najważniejsza jest jakość nagrań. Jak nagrywa kamerka NextBase Piqo. Generalnie w dzień nagrania są bardzo dobrej jakości. Bez problemu rozczytamy tablice rejestracyjne mijanych nas samochodów, a pole widzenia jest dosyć szerokie. Podoba mi się sposób, w jaki kamerka prezentuje kolory, a i do płynności obrazu zastrzeżeń mieć raczej nie mogę. Co prawda nie ma H D R-u, ale kamerka mimo to radzi sobie całkiem nieźle, nawet kiedy jedziemy pod słońce. Teraz w tle widzicie właśnie kilka nagrań wykonanych tą kamerką i generalnie moim zdaniem jakość tych nagrań nie jest wystarczająca do oceny tego, co dzieje się wokół samochodu w razie jakiejś kolizji czy innego zdarzenia na drodze. Sytuacja trochę pogarsza się niestety po zmroku. Po zmroku niestety filmy wychodzą dosyć ciemne, a i tablice rejestracyjnej udaje się odczytać dopiero z niedużej niestety już odległości. Ale z drugiej strony, no jeżeli dojdzie do kolizji, to i tak tablica tego drugiego samochodu myślę, że znajdzie się na tyle blisko, że kamerka ją wyłapie i zarejestruje tak, abyśmy byli w stanie ją odczytać. Generalnie kamerka robi swoje. Jeżeli coś się wokół samochodu naszego wydarzy, zapis będzie i będzie widać, co się zadziało. A to, czy będzie to widać rewelacyjnie, czy niestety po zmroku nieco gorzej, no to już jest sprawa chyba trochę drugorzędna. Ważne, że kamerka chroni nasz tyłek w razie, gdyby ktoś dyskutował na temat swojej winy przy kolizji. Kamerka oczywiście rejestruje również dźwięk, zatem warto o tym pamiętać, gdybyśmy na przykład chcieli ten film wysłać gdzieś dalej, a w tle opowiadalibyśmy o czymś, o czym niekoniecznie chcielibyśmy mówić publicznie. Kamerka wraz ze swoją aplikacją pozwala na bezpośrednie udostępnianie filmów Gdyby to akurat było komuś potrzebne. Moim zdaniem lepiej uważać z udostępnianiem takich filmów, bo ktoś jednak może mieć pretensje i dobrać nam się do tyłka. Niemniej, kamerkę warto mieć, a ta jest o tyle fajna, że jest niewielka i w zasadzie bezobsługowa. Kiedy ustawimy ją raz, ona się automatycznie włączy, nagra co trzeba. W razie gdybyśmy chcieli zapamiętać jakiś film, naciskamy guzik i tyle. Jest to kamerka dla tych, którzy niekoniecznie chcą się takim urządzeniem w samochodzie zajmować, chcą po prostu je mieć, ale zarazem o nim zapomnieć. I ta kamerka właśnie to robi. Po zamontowaniu w samochodzie zapominamy, że ona w ogóle tam jest, a jednak materiały się zapisują. I to najważniejsze. Za to urządzonko trzeba zapłacić w tej chwili jakieś czterysta pięćdziesiąt do pięciuset złotych. Jest to może nieco więcej niż za najtańsze chińskie kamerki, no ale powiedzmy, że tu jednak kupujemy produkt markowy z bardzo praktycznym i przemyślanym zestawem akcesoriów. I za to ta kamerka u mnie łapie dodatkowe punkty. A jeżeli jeszcze nie macie kamerki, to koniecznie ją sobie kupcie. Taką albo jakąkolwiek inną, bo pamiętajcie, nawet najgorsza kamera może czasem uratować Was przed problemami, przed mandatem i przed przypisaniem winy w razie kolizji, czy potrącenia pieszego albo rowerzysty. A ja za dziś już Wam dziękuję i zapraszam na kolejne produkcje. Do zobaczenia, cześć!